Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Środa 12 tygodnia okresu zwykłego i dzisiaj również wspomnienie, szczególnie obchodzone przy tych parafiach, kościołach, miejscach, środowiskach, duszpasterstwach, wokół których gromadzą się, prowadzą duszpasterstwa redemptoryści, wspomnienie Matki Bożej nieustającej pomocy. Myślę, że za każdym razem Maryja przy nas jest, bo kiedy słuchamy Bożego Słowa, kiedy wzywamy Bożego imienia, kiedy wzywamy obecności Jezusa, to Jego mama, nasza mama, Matka Boga, Kościoła, każdego z nas, Maryja, również jest z nami. Więc wierzę, że za każdym razem, kiedy też w tego odcinka SOS słuchamy Bożego Słowa, to Maryja jest przy naszych sercach, ale wezwijmy ją, żeby była, żeby nam nieustannie pomagała wsłuchiwać się w Boże Słowo. Bo ona po to jest, ona pomaga nam spotkać się przede wszystkim z Jezusem, bo to jest najpiękniejsza radość, najpiękniejsze doświadczenie. No bo przecież tak naprawdę za tymi wszystkimi naszymi prośbami, wołaniami chodzi o spotkanie z tym, który daje najwięcej szczęścia i jest naszym pokojem, jest naszą radością, jest naszym uzdrowieniem, jest naszym Bogiem. Więc zapraszam Ciebie w to wspomnienie, święto, w ten dzień. Razem z Matką Bożą wsłuchujmy się w Boże Słowo. Dzisiaj w pierwszym czytaniu to niezwykłe doświadczenie, odnalezienie Księgi Prawa i ta radość przekazywania, chodzenia. Znaleźliśmy prawo, jeden do drugiego, drugi do trzeciego, obwoływanie, wspólne czytanie Bożego Słowa. I to dla mnie jest takie doświadczenie takiego powrotu do Pana Boga, odnalezienia tego prawdziwego szczęścia, może i nawrócenia, i żeby też to, co w życiu mnie spotyka, to, kogo w życiu spotykam i to, że w swoim życiu spotykam Jezusa, tego nie mogę, a to ciągle przecież wielu z Was, kiedy to regularnie czytacie, regularnie oglądacie SOS-y, to doskonale wiecie, że często, bardzo często to powtarzam, do tego wracam. Jeżeli w swoim życiu spotykam Jezusa, jeżeli Jezus daje mi jakieś bardzo konkretne doświadczenie Jego samego, to ja tego nie mogę zostawić dla siebie. Doświadczenie Ewangelii to nie jest zakopywanie daru, talentów, szczęścia dla siebie. Że to nie jest moja prywatna sprawa. Tego nas uczy, tego mnie przynajmniej tak uczy ta scena z pierwszego czytania, żeby dzielić się, żeby pokazywać. Spotkałem Jezusa. Jezus to mi powiedział, wyczytałem na kartach Biblii, usłyszałem na Eucharystii to czy tamto, doświadczyłem to czy owego we wspólnocie bardzo konkretnego. Usłyszałem świadectwo nawrócenia i chcę się tym dzielić, chcę to pokazywać dalej, przekazywać dalej.
Na tym polega też chrześcijaństwo. Na tym też polega może i to, że kiedy dzisiaj słucham Bożego Słowa, żebym właśnie nie zostawał z tym Słowem sam, z tym prawem, z tą nowiną, dobrą nowiną, tylko sam, tylko żebym się umiał tym dzielić. I to jest pierwsze takie, a drugie to czytanie, kiedy król prosi o modlitwę. Mówi, proście Pana Boga, módlcie się w mojej intencji przed Panem Bogiem. Pytajcie się Pana Boga w mojej sprawie. I to jest też takie, może takim bardziej w kontekście i formacji, ale i wspólnoty. Wielu z Was być może gdzieś tam formuje się w jakichś różnych wspólnotach, żeby umieć prosić Pana Boga właśnie, żeby poprosić innych, żeby modlili się w mojej intencji. Nie tyle, żeby było po mojej myśli, tylko rozeznawajcie, pytajcie Pana Boga, co ja mam robić. Ta prośba, ona też jest w jakimś pewnym momencie zgodą na to, że może ktoś rozezna na modlitwie, że mam zmienić jakiś kierunek, że może mam coś w swoim życiu bardzo konkretnego zmienić. Mam nastawić się na coś zupełnie innego, gdzieś indziej się zaangażować. To wymaga, dlatego to wymaga takiej odwagi, dlatego może czasem boimy się, dlatego może myślimy, że tylko ja tylko się pomodlę. No bo może boję się takiego światła, takiego rozeznania, że to może nie tędy droga. Nie wiem, to jest tak dla mnie, żebym też umiał prosić swoich współbraci, ale prosić tych, których w życiu spotykam. Módlcie się w mojej sprawie. I też kiedy się modlicie, to powiedzcie, co odkryliście, czego doświadczyliście, jakie światło otrzymaliście w mojej sprawie na modlitwie. Cokolwiek w życiu otrzymacie, cokolwiek wam Pan Bóg powie, to chcę się na to zgodzić. I wreszcie Ewangelia. Jezus przestrzega nas, żebyśmy nie szli, nie słuchali takich pasterzy, którzy są w owczej skórze. Jezus daje taką sprawdzian wiarygodności takiego pasterza, nauczyciela, lidera, też księdza, kogoś duchownego, ale też kogoś, kto jest w naszym życiu autorytetem, bo to nie tylko odnosi się w kwestii Kościoła, przede wszystkim owoc, po owocach ich poznacie. Że często jest wielu dzisiaj w Kościele, to co było wtedy w czasach Jezusowych, tak i dzisiaj pojawia się wielu nauczycieli, dzisiaj mamy wielu autorytetów, ale takim właśnie gwarancją, sprawdzianem tego, czy rzeczywiście ja mam iść za nim, czy mam go słuchać, czy to słowo, które głosi, ma być jakimś słowem też dla mnie. Są owoce jego działalności. Owoce, które nie zawsze są od razu. Tutaj w takim rozeznawaniu, w poznawaniu kogoś potrzebujemy czasu. To owocowanie, czyli też takie dzielenie się, pozwolenie się, żebym po owocach, czyli że pasterz też chce się dzielić z innymi, że nie zatrzymuje dla siebie, że nie garnie dla siebie, że to nie tylko jest pod niego, dla niego, ale ta jego działalność jest taką działalnością, to co on robi, prowadzi do tego, że innych też karmi. Też takie owocowanie, to ciągle gdzieś jakoś ostatnio jakoś tak przyjmuję.
Że z mojego działania nie tylko ja mam się cieszyć, ale że inni też, inni się karmią, inni są nasyceni, są może zainspirowani też do tego, żeby też coś tworzyć, coś robić. Czasem to właśnie mówię, potrzebuję sporych dni, miesięcy, lat, takie owocowanie, ale mówię, sprawdzianem jest też takim, że ja to nie garnę tylko wokół siebie. Ale jest też taki drugi sprawdzian, który gdzieś wychodzi, kiedy Jezus mówi o tej owczej, o tej wilczej skórze w pasterzu. To jest dla mnie też takie słowo, kiedy Pan Jezus mówi, że prawdziwy pasterz prowadzi do owczarni, że ten, który gromadzi wokół siebie, takim sprawdzianem jego autentyczności, ewangeliczności, też w kontekście może działania w Kościele, tutaj szczególnie, jest prowadzenie właśnie do Kościoła, do owczarni, do prawdziwego pasterza. Że dzisiaj mamy wielu nauczycieli, wielu też duchownych niestety, którzy w swoim czasie zrobili dużo dobrego, teraz gromadzą wokół siebie dużo ludzi. Mamy sporo takich środowisk też w Polsce, kapłanów, którzy gromadzą wielkie wspólnoty, z którymi też my w Kościele się spotykamy, ale ci pasterze nie prowadzą do owczarni. Ci pasterze często nie prowadzą do prawdziwego pasterza. Ci pasterze często kwestionują biskupów, kwestionują papieża, chociażby też papieża Franciszka. Prawdziwy pasterz, prawdziwy duszpasterz prowadzi do kościoła. Nie chodzi o to, żeby nie poznawać i umieć rozmawiać, dyskutować na temat tego, co papież mówi. Prawdziwy duszpasterz nie powie, że dany biskup, aktualny pasterz, aktualny papież jest jakimś antychrystem. Prawdziwy duszpasterz nie będzie podważał autorytetu pasterza, biskupa, wyciągając jakieś wszystkiego, jakieś zło, czasem domniemane, czasem wydumane. Od takich pasterzy jak najdalej. I tak mówię, czasem ja też w swoim życiu spotkałem wielu duchownych, wielu ludzi, którzy bardzo mocno mi pomogli w moim nawróceniu przez książki, przez konferencje, kazania, nauczanie, działalność. Ale w pewnym momencie wypowiedzieli posłuszeństwo Kościołowi, przez wypowiedzenie posłuszeństwa papieżowi, biskupowi, przełożonym. I chociaż mi jest z tym bardzo trudno, to, bo mówię, coś bardzo mocnego zbudowali w moim życiu, pojawili się w jakimś momencie mojego życia, to ja wiem, że w tym momencie ja nie mogę ich słuchać, nie mogę ich czytać, nie mogę za nimi iść. Chociaż dla mnie byli kimś bardzo ważnym. Dlatego, że oni nie prowadzą do owczarni, nie prowadzą do kościoła w tym momencie. Wilk nie prowadzi do kościoła, wilk prowadzi na manowce. Wilk tutaj łasi, łudzi nas. Wilk będzie właśnie wyciągał wszelkie zło, wszelkie brudy. Nie po to, żeby oczyścić jakąś społeczność, wspólnotę czy kościół, tylko żeby oddalić od kościoła, tym bardziej od Pana Jezusa. Wilk rodzi podział. Taki kapłan, tak, który odwraca wzrok od pasterza. Taki pasterz od prawdziwego pasterza, od jedynego pasterza, jakim jest Jezus Chrystus, który dał Kościołowi papieża przez osobę Piotra. Taki ktoś, kto odwraca wzrok od Piotra, od Piotra naszych czasów, jest wilkiem.
Jest wilkiem. To trzeba dzisiaj sobie powiedzieć. I taki ktoś nie będzie przynosił owoców. Od takich ludzi strońmy. Naprawdę jak najdalej. Chociaż w pewnym momencie mógł ci coś pomóc. Tak jak mi. Strońmy od takich ludzi. Uciekajmy od takich ludzi. To, co tak dla mnie zawsze jest jakieś takie bliskie i ważne, i w tym, co głoszę, i w tym, jak chcę żyć, jak chcę wierzyć, no to jest właśnie to, żeby być zawsze z Kościołem, żeby wsłuchiwać się w głos Piotra. Chcę iść za tym słowem, bo to jest jedyna gwarancja bycia w Kościele, jedyna gwarancja, żeby pójść za pasterzem, jedynym Jezusem Chrystusem w Kościele. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, do zobaczenia jutro. Maryjo, prowadź nas.